Pies włamuje się na mszę i odmawia wyjścia, gdy sacerdot podąża za nim, odkrywa coś strasznego i groźnego. Mały gotycki kościółek z kolorowymi witrażami i zimnymi kamiennymi ścianami był pełen ludzi tego deszczowego niedzielnego poranka. Ksiądz Jean-Baptiste, o spokojnym wyrazie twarzy i pewnym głosie, prowadził mszę z charakterystycznym dla siebie oddaniem. Świece paliły się delikatnie na ołtarzu, oświetlając twarze wiernych, którzy uważnie śledzili każde jego słowo. Wśród nich był Pierre, młody ministrant, który z podziwem spoglądał na księdza, podczas gdy Madame Laval, najpobożniejsza staruszka w parafii, szeptała swoje modlitwy z wielkim zapałem. Na zewnątrz burza uderzała o okna kościoła, ale wewnątrz dźwięk deszczu był tłumiony przez święte pieśni i echo głosu Jean-Baptistea. Wszystko zdawało się być w doskonałej harmonii, aż nagle rozległ się huk, który odbił się echem od ciężkich drewnianych drzwi. Do kościoła nagle wbiegł duży pies o ciemnym umaszczeniu i intensywnych oczach, przemoczony od padającego deszczu. Wierni spojrzeli na siebie, zdezorientowani i niespokojni, podczas gdy zwierzę szło zdecydowanie wzdłuż głównej nawy, rozpryskując wodę po kamiennej posadzce. Ksiądz Jean-Baptiste przez moment zawahał się, próbując zrozumieć, co się dzieje, zanim spróbował kontynuować mszę. Jednak pies, warcząc cicho, podszedł prosto do ołtarza, zatrzymując się przed księdzem. Jego mokre łapy zostawiały ślady na podłodze, a jego wzrok, utkwiony w Jean-Baptiste je, zdawał się nieść niewypowiedzianą wiadomość. Napięcie w kościele było wyczuwalne, a niektórzy wierni zaczęli szeptać modlitwy, jakby przeczuwając, że coś jest nie tak. Pierre próbował podejść do psa, by go odgonić, ale zwierzę zawarczało, co zmusiło młodzieńca do cofnięcia się, przerażonego. Jean-Baptiste poczuł dreszcz przebiegający wzdłuż kręgosłupa. Nigdy wcześniej nie widział zwierzęcia zachowującego się w ten sposób, zwłaszcza w kościele. Wyglądało na to, że pies na coś czeka, jakby chciał coś pokazać lub ostrzec o czymś ważnym. Zdeterminowany, by nie ignorować dziwnego zachowania, ksiądz Jean-Baptiste spojrzał na coraz bardziej niespokojnych wiernych i zdecydował się zakończyć mszę. Szybko pobłogosławił zgromadzenie, choć jego myśli były całkowicie skupione na psie przed nim. Nie było mowy o kontynuowaniu ceremonii z tym uczuciem niepokoju, które ogarnęło atmosferę. Kiedy wierni zaczęli opuszczać kościół, ksiądz Jean-Baptiste pozostał przy ołtarzu, obserwując psa, który nie zamierzał odejść. Madame Laval była ostatnią osobą, która wyszła, rzucając ostatnie zaniepokojone spojrzenie na zwierzę. Sam w kościele z psem, Jean-Baptiste poczuł dziwne połączenie ze zwierzęciem. Coś w jego wnętrzu mówiło mu, że musi podążyć za tym psem, zrozumieć, co kryje się za jego obecnością.
Na zewnątrz wciąż padał deszcz, a ksiądz, nadal wahając się, wiedział, że nie może zignorować tego znaku. Powoli podszedł do psa, który teraz był spokojny, ale nadal miał utkwiony w niego przenikliwy wzrok. Ksiądz, czując, że to dopiero początek czegoś znacznie większego, postanowił, że podąży za psem, nawet nie wiedząc, dokąd go zaprowadzi. Chłodny wiatr burzy szarpał drzewa, gdy ksiądz Jean-Baptiste zamykał za sobą ciężkie drzwi kościoła. Pies, teraz cichy i czujny, cierpliwie czekał na deszczu. Kilku wiernych, którzy nadal pozostali w pobliżu bramy kościelnej, skuliło się pod swoimi parasolami, z dziwnym spojrzeniem obserwując, jak ksiądz oddala się obok psa. Jean-Baptiste zignorował ciekawskie spojrzenia, zdeterminowany, by podążać za zwierzęciem, choć nie znał dokładnego powodu jego uporczywości. Kiedy szli przez opustoszałe ulice małego miasteczka, deszcz zdawał się nasilać, jakby towarzyszył rosnącemu dyskomfortowi księdza. Z każdym krokiem czuł się bardziej odizolowany, jakby przekraczał niewidzialną granicę między znanym światem a czymś nieznanym i zagrażającym. Otaczające ich domy, z zamkniętymi oknami i zgaszonymi światłami, wyglądały jak mroczne sylwetki w nocy. Pies, zawsze na przedzie, prowadził Jean-Baptista z niepokojącą precyzją, nigdy nie wahając się ani nie zbaczając z drogi. Ksiądz zauważył, że zbliżają się do obrzeży miasta, gdzie domy zaczynały ustępować miejsca pustym terenom, a w końcu lasowi, który otaczał wioskę. Przeszedł go dreszcz, przypominając sobie stare legendy, które otaczały ten las, opowieści o niespokojnych duchach i mrocznych rytuałach, szeptane przez starszych mieszkańców miasta. Kiedy w końcu wkroczyli do lasu, ciemność stała się niemal absolutna. Jedyne światło pochodziło z odległych błysków piorunów, które na chwilę oświetlały fantasmagoryczne kształty drzew i wąską ścieżkę, którą podążali. Dźwięk kropli deszczu uderzających o liście i szybkie kroki psa były jedynymi dźwiękami przerywającymi przytłaczającą ciszę. Jean-Baptiste jednak czuł coś więcej, niewidzialną obecność, która zdawała się ich obserwować, coś, co sprawiało, że czuł się bezbronny i wystawiony na pokaz. Ksiądz zaczął cicho się modlić, próbując odegnać rosnący strach, który ściskał mu pierś. Próbował myśleć racjonalnie, przekonywać się, że tylko podąża za niewytłumaczalnym instynktem, ale z każdym krokiem w głąb tego ponurego lasu jego wątpliwości rosły. Kręta ścieżka zdawała się prowadzić ich coraz głębiej w głąb lasu, z dala od jakichkolwiek oznak cywilizacji. Przez chwilę Jean-Baptiste pomyślał o powrocie, ale pies spojrzał na niego, jakby wyczuwając jego wahanie, i obdarzył go spojrzeniem tak stałym, niemal błagalnym. To było tak, jakby zwierzę prosiło, by mu zaufał, by kontynuował. I tak też zrobił ksiądz, zbierając całą odwagę, jaka mu pozostała. W końcu, po tym, co wydawało się godzinami marszu, pies zatrzymał się. Jean-Baptiste lekko dyszał, zarówno z wyczerpania, jak i z nagromadzonego napięcia. Przed nim las otworzył się na małą polanę, gdzie cisza była jeszcze głębsza, niemal ogłuszająca.
W centrum polany, częściowo pokryta mchem i roślinnością, stała stara kaplica, zapomniana przez czas. Struktura była niewielka, zbudowana z kamienia i postarzałego drewna, z częściowo zawalonym dachem i wybitymi oknami. Wyglądała jak miejsce z innej epoki, opuszczone przez czas i ludzi. Pies podszedł powoli do wejścia do kaplicy, zatrzymując się przed uchylonymi drzwiami, jakby czekał, aż ksiądz podejmie kolejną decyzję. Jean-Baptiste poczuł ciężar odpowiedzialności spadający na jego ramiona. Wiedział, że wejście do tej kaplicy oznacza przekroczenie granicy, z której nie będzie odwrotu, ale coś wewnątrz niego popychało go do kontynuowania. Głęboko oddychając, zrobił pierwsze kroki w kierunku wejścia, podczas gdy burza szalała wokół, jakby cały świat stał na skraju wielkiego odkrycia. Powietrze w kaplicy było ciężkie, przesycone wilgocią i zapachem zgnilizny. Słabe światło wpadające przez wybite okna ledwie oświetlało wnętrze, ujawniając ściany pokryte mchem i spróchniałym drewnem. Ksiądz Jean-Baptiste zawahał się przez chwilę, podczas gdy jego oczy przyzwyczajały się do półmroku, po czym ostrożnie ruszył do przodu. Pies, który go tu przyprowadził, teraz stał nieruchomo przy wejściu, obserwując go przenikliwymi oczami. Podczas gdy Jean-Baptiste eksplorował wnętrze kaplicy, zauważył dziwne znaki wyryte na ścianach, symbole, których nie rozpoznawał, a które emanowały niepokojącym uczuciem. Kamienna podłoga była pokryta gruzem i suchymi liśćmi, ale wśród nich znalazł ślady starych świec i resztki rozlanej wosku, jakby dawno temu odbył się tu jakiś rytuał. Serce księdza zaczęło bić szybciej. Wiedział, że ta kaplica kryje mroczne tajemnice, ale nic nie mogło go przygotować na to, co miał odkryć. Na końcu kaplicy, na małym kamiennym ołtarzu, spoczywała stara, gruba księga, pokryta kurzem. Jean-Baptiste zbliżył się ostrożnie, przecierając powierzchnię książki drżącą ręką. Strony były kruche i pożółkłe od czasu, ale tekst, napisany po łacinie, wciąż był czytelny. Gdy przewracał strony księgi, jego ręce zaczęły się pocić. Teksty opisywały starożytne rytuały, opisane z niepokojącą precyzją, wspominając o ofiarach i przywołaniach sił, które nie należą do tego świata. Ksiądz poczuł skurcz w żołądku, zdając sobie sprawę, że te rytuały były odprawiane tutaj, w tej kaplicy, wieki temu. Księga mówiła o jednym konkretnym rytuale, nieukończonym, który wymagał ostatecznej ofiary, aby został zakończony. Jean-Baptiste zamknął oczy na moment, próbując odsunąć od siebie niepokojące obrazy, które napływały do jego umysłu. Ale jedno zdanie, napisane na szczególnie zużytej stronie, przyciągnęło jego uwagę: strażnik ujawni drogę, gdy nadejdzie właściwy moment. Spojrzał na psa, który wciąż stał nieruchomo przy wejściu, i fala zrozumienia uderzyła go.
Ten pies nie był zwykłym zagubionym zwierzęciem, był strażnikiem wspomnianym w księdze, istotą przeznaczoną do prowadzenia kogoś, by dokończyć lub przerwać rytuał. Mieszanka strachu i odpowiedzialności ogarnęła Jean-Baptistea. Wiedział, że został przyciągnięty do tego miejsca z jakiegoś powodu, ale myśl, że los miasta, a być może i jego własnej duszy, może być stawką, była przytłaczająca. Pies zrobił krok w kierunku ołtarza, jakby zachęcając księdza do działania. Jean-Baptiste wiedział, co musi zrobić, ale wiedział też, że każdy błąd może być fatalny. Z księgą w ręku zaczął szukać czegoś, co mogłoby zniszczyć lub zneutralizować moc zawartą w tym miejscu. Znalazł stary kielich, wciąż zabarwiony resztkami nieznanej cieczy, i poczuł natychmiastową odrazę. Było jasne, że każdy przedmiot na tym ołtarzu był częścią rytuału, ale najbardziej przerażała go myśl, że rytuał wciąż może być aktywny, czekając na dokończenie. Jean-Baptiste zdał sobie sprawę, że musi stąd wyjść, ale nie wcześniej, niż zrobi coś, by uniemożliwić, by ta ciemność ponownie zagroziła miastu. Zaczął zbierać rytualne przedmioty, zdecydowany je zniszczyć. Jednak gdy tylko dotknął kielicha, zimny wiatr przeszył kaplicę, gasząc świece, które wciąż walczyły o oświetlenie otoczenia. Pies wydał ciche warczenie, jakby ostrzegając przed nadchodzącym niebezpieczeństwem. Ksiądz poczuł, że jest obserwowany, ale nie odważył się spojrzeć za siebie. Ciężar sytuacji przytłaczał go ze wszystkich stron. Wiedział, że czas się kończy i że jeśli nie zadziała szybko, może być za późno. Z sercem bijącym jak oszalałe i drżącymi rękami, Jean-Baptiste przygotował się na to, co miało nadejść, świadomy, że ta noc będzie najdłuższą w jego życiu. Przytłaczającą ciszę wewnątrz kaplicy przerwał nagły dźwięk pękającego drewna, jakby coś niewidzialnego poruszało się w cieniach. Ksiądz Jean-Baptiste, z sercem bijącym jak szalone, mocno trzymał kielich, który znalazł, podczas gdy pies obok niego warczał, gotowy do ataku. Uczucie bycia obserwowanym nasilało się, a ksiądz czuł, że zbliża się do niego złowroga obecność, wyłaniając się z samego otoczenia. Nie tracąc więcej czasu, Jean-Baptiste zaczął niszczyć znalezione na ołtarzu przedmioty. Kielich był pierwszym, który został zniszczony, rzucony o zimne kamienie kaplicy, gdzie roztrzaskał się na niezliczone fragmenty. Jednak gdy tylko kielich się rozpadł, przez to miejsce przeszedł lodowaty wiatr, niemal przewracając księdza, który chwycił się ołtarza, by utrzymać równowagę. Ciemność wokół niego zdawała się nabierać własnego życia, poruszając się z złowrogą wolą. Ksiądz wiedział, że nie jest już sam w tej kaplicy, starożytna siła, rozgniewana zakłóceniem, zaczynała się ujawniać. Podniósł starą księgę, zdecydowany ją zniszczyć, ale zanim zdążył rozerwać jej strony, niski, gardłowy krzyk odbił się echem od ścian, rezonując w jego uszach jak przekleństwo. Jean-Baptiste zobaczył, jak cienie wydłużają się i wirują wokół niego, jakby próbując go otoczyć. Pies obok niego rzucił się naprzód, warcząc i szczekając zaciekle, jakby próbując odpędzić te mroczne siły.
Odwaga zwierzęcia dała księdzu potrzebną siłę do kontynuowania. Zaczął drzeć strony księgi, jedną po drugiej, recytując desperackie modlitwy, mając nadzieję, że jego wiara wystarczy, aby powstrzymać zło, które się budziło. Każda wyrwana strona zdawała się coraz bardziej rozwścieczać byt zamieszkujący kaplicę. Powietrze stawało się gęste, niemal nie do oddychania, a ksiądz czuł, jak z każdą sekundą jego energia jest wyczerpywana. Nagle niewidzialna siła rzuciła go na ołtarz, powalając na zimną i wilgotną podłogę. Księga wypadła mu z rąk, ślizgając się daleko od niego. Jean-Baptiste próbował wstać, ale miał wrażenie, jakby coś przyciskało go do ziemi z olbrzymią siłą. Pies, dostrzegając zbliżające się niebezpieczeństwo, pobiegł do księgi i chwycił ją w swoje potężne szczęki, po czym ruszył w kierunku księdza. Zwierzę położyło księgę obok niego, zachęcając, by kontynuował. Jean-Baptiste z trudem zdołał się uwolnić z tego, co go przytrzymywało, i drżącymi rękoma ponownie chwycił księgę. Wiedział, że musi to zakończyć raz na zawsze. Z nową siłą wyrwał ostatnie strony księgi i w desperackim ruchu wrzucił fragmenty do płomieni świecy, która cudem nadal płonęła na ołtarzu. Strony zaczęły się palić, a ksiądz poczuł, jak powietrze wokół niego nagrzewa się, gdy płomienie pochłaniały stary, pożółkły papier. Wysoki, gniewny krzyk ponownie rozbrzmiał, ale tym razem był zmieszany z dźwiękiem rozpaczy, jakby sama istota była niszczona razem z księgą. Cała kaplica zaczęła drżeć, a kawałki dachu sypały się wokół nich. Jean-Baptiste, teraz bez tchu, spojrzał na psa, który wciąż stał obok, jakby go chronił. Wiedział, że muszą stąd wyjść, zanim wszystko runie. Chwycił psa za prowizoryczną zrobioną z kawałka sznura i pobiegł w stronę wyjścia, podczas gdy ziemia pod jego stopami drżała gwałtownie. Zaraz po tym, jak przekroczyli próg, kaplica zaczęła się całkowicie zawalać, jakby była pochłaniana przez niewidzialną siłę. Na zewnątrz burza, która szalała nad okolicą, zaczęła ustawać, a powietrze wypełniło się głęboką, niepokojącą ciszą. Jean-Baptiste, wyczerpany i zlany potem, spojrzał wstecz i zobaczył zrujnowaną strukturę, teraz już tylko stertę gruzów. W tej chwili wiedział, że powstrzymał coś straszliwego przed wydarzeniem się, ale ciężar tego, co przeżył, wciąż ciążył na jego duszy. Ukląkł u wejścia do lasu, dziękując w ciszy za to, że przeżył tę próbę, podczas gdy pies, teraz bardziej spokojny, podszedł i położył się obok niego, jak wierny strażnik, który ukończył swoją misję. Ksiądz Jean-Baptiste pozostał na kolanach przez długi moment, czując, jak ulga rozlewa się po jego zmęczonym ciele. Powietrze wokół zdawało się być lżejsze, jakby sama natura odzyskiwała swój spokój. Burza całkowicie ustała, a jedynym dźwiękiem, który przerywał ciszę, było delikatne kapanie wody z drzew dookoła, nadal mokrych od deszczu. Pies, który dotąd trzymał straż, teraz podszedł do księdza z niespotykaną wcześniej spokojem.
Jean-Baptiste pogłaskał jego głowę, czując, jak więź między nimi się wzmacnia. Misja psa została ukończona i obaj to wiedzieli. Cokolwiek próbowało wyjść z tej kaplicy, zostało pokonane, przynajmniej na razie. Powoli Jean-Baptiste wstał, jego kolana bolały po tej fizycznej i duchowej próbie, przez którą przeszedł. Spojrzał ostatni raz na stos gruzów, który wcześniej był kaplicą. Cienie, które wcześniej tańczyły wokół tego miejsca, zdawały się zniknąć, jakby światło poranka wreszcie zaczynało rozpraszać ciemność nocy. Ksiądz poczuł dziwne poczucie zamknięcia, ale też utrzymujący się niepokój. Wiedział, że choć to konkretne zło zostało zniszczone, świat zawsze skrywa nowe mroczne tajemnice, gotowe do ujawnienia się w momentach słabości. Z psem u boku Jean-Baptiste ruszył w drogę powrotną do miasta. Droga powrotna przez las wydawała się teraz mniej groźna, a odległy śpiew ptaków zaczynał wypełniać powietrze. Ksiądz próbował uporządkować swoje myśli, zastanawiając się, co opowie innym o tym, co wydarzyło się tej nocy. Wiedział, że nie może opowiedzieć całej prawdy, to było coś, czego nikt by nie zrozumiał ani nie uwierzył. A szczerze mówiąc, on sam nie był pewien, czy naprawdę chciał to zapamiętać. Gdy dotarł do granic miasta, Jean-Baptiste zastał ulice nadal opustoszałe. Spokój poranka kontrastował silnie z burzą, która szalała w jego wnętrzu. Gdy on i pies w końcu dotarli do kościoła, ksiądz poczuł się otoczony niemal surrealistycznym spokojem. Otworzył ciężkie drzwi i pozwolił, by pies wszedł pierwszy. Zwierzę, teraz czyste i suche, przeszło przez nawę główną, jakby wracało na swoje miejsce spoczynku. Jean-Baptiste obserwował, jak pies spokojnie kładzie się przed ołtarzem, tam, gdzie wcześniej warczał i wywołał tyle zamieszania. Teraz wyglądał na pogodzonego, z półprzymkniętymi oczami, jakby wreszcie znalazł swój dom. Ksiądz poczuł dziwną wdzięczność wobec zwierzęcia, którego obecność była kluczowa w zapobiegnięciu katastrofie. Zbliżył się do ołtarza, klękając jeszcze raz, ale tym razem, by modlić się w podziękowaniu. Czuł odnowioną siłę w swojej wierze, pomimo horrorów, które widział. Kościół, ze swoimi delikatnie płonącymi świecami, zdawał się być sanktuarium światła pośród całej ciemności, którą wiedział, że wciąż tam, na zewnątrz, istnieje. Jean-Baptiste wiedział, że jego misją jako kapłana jest ochrona swojej społeczności, nawet jeśli oznaczałoby to stawienie czoła niewy. Kiedy wstał, by odejść, pies patrzył na niego spokojnie, jakby wiedząc, że ich drogi tutaj się rozejdą. Jean-Baptiste pogłaskał zwierzę po raz ostatni, zanim wyszedł z kościoła. Zamykając za sobą drzwi, pozwolił sobie na westchnienie ulgi. Miasto, na razie, było bezpieczne. Gdy ksiądz wracał do plebanii, pierwszy poranny blask słońca pojawił się na horyzoncie, rozpraszając ostatnie cienie nocy. Jean-Baptiste wiedział, że mimo chwilowej ulgi, musi pozostać czujny. Zło mogło zostać pokonane tej nocy, ale prawdziwy pokój, jak zrozumiał, jest stanem przejściowym, który musi być nieustannie chroniony i odnawiany.